Nie możemy zamknąć tematu FIFA dwadzieścia trzy bez upamiętnienia i przedstawienia jednej z najlepszych kart w tej grze, która należy do jednego z moich ulubionych zawodników, więc teoretycznie powinienem być szczęśliwy, że Thierry Henry nareszcie dostał kartę, na jaką zasługiwał od dawna, bo pomimo faktu, że jest to wersja zmiennokształtna, z tymi statystykami można grać nią na każdej ofensywnej pozycji, włącznie z napadem, ale tak naprawdę ta karta wcale mnie nie uszczęśliwiła, tylko wkur... Bo ten nowy system wydawania ikonom kart od czapy sprawił, że na pierwszą wersję specjalną Francuza musiałem czekać do wakacji, a gdy w końcu ją dostałem, bawiąc się nią miałem wrażenie, że gram w jakiś fantasy football, bo podstawowa zmiennokształtność Henry'ego polega na tym, że ma on obecnie lepszą lewą, a nie prawą nogę. I pomijając fakt, że to właśnie nią Thierry prowadzi piłkę i częściej składa się do strzałów, to także wykonując wszelkie stałe fragmenty gry, ustawia się zawsze do uderzenia lewą stopą, przez co wpadamy tutaj w pewien paradoks, bo z jednej strony jakoś znoszę fakt, że u moich rywali Ballack biega po prawej obronie, a Zambrotta w środku pola i tak dalej, no ale z drugiej strony u takich gwiazd, które lubię, jak Ronaldo Nazario, Ronaldinho czy Henry, których wiele bramek znam na pamięć i znam ich ogólny styl poruszania się po boisku, no taki detal jak fakt używania lewej, a nie prawej stopy, on niesamowicie mnie drażni, bo jednak takimi zawodnikami, których podziwiam, chciałbym grać na wirtualnej murawie w sposób, jaki robili to oni w rzeczywistości, a nie wymyślony przez E A. Więc za dwa dni będzie sierpień, a jeden z najlepszych napastników w historii nie doczekał się wciąż żadnej normalnej karty specjalnej. I ciekawe jest też, że po co E A się chwali, że wprowadzają oni tyle unikalnych animacji, które mają zwiększyć realizm, skoro ostatecznie to i tak kończy się tym, co widzimy obecnie, czyli żadnego realizmu w Ultimate Team nie ma. Jak tak dalej pójdzie, to ten tryb za dziesięć lat będzie wyglądać w ten sposób, że będziemy grać składami z Pikachu, Hagridem i Walterem White'em. No ale dobrze, kończę już tę dygresję i przydługi wstęp o powodach mojego zniesmaczenia i zdenerwowania związanych z wydaniem karty Henry'ego, która jeśli przyjrzymy się jej tak po prostu pod względem realnych umiejętności w Ultimate Team, jest mimo wszystko naprawdę fantastyczna i nie bez powodu kosztuje aż osiem milionów monet, no ale jednak Francuz ma na niej w końcu pięć gwiazdek sztuczek oraz słabszej nogi, czyli tyle co powinien mieć na swej wersji Prime, a do tego dziewięćdziesiąt osiem tempa, no, które w sumie także mogłyby widnieć na jego podstawowej karcie. Natomiast ta konkretna jest jedną z tych, po której od razu widać, że trudno doszukać się w niej jakichś minusów, a co najwyżej zauważyć można drobne niedociągnięcia. I to, co najbardziej rzuciło mi się w oczy, to siła oceniona na osiemdziesiąt sześć, bo z jednej strony nie jest to wcale zły wynik, ale z drugiej strony w lipcu u najlepszych napastników ta statystyka notowana jest już na jakieś dziewięćdziesiąt sześć, natomiast u Thierry'ego siła nie robi zapewne aż takiego wrażenia z racji na fakt, że jest on nominalnie skrzydłowym i przez to może też nieco niżej, bo raptem na dziewięćdziesiąt pięć ocenione są jego strzały.
Jednak grając Francuzem na szpicy, w tym elemencie gry trudno doszukać się jakichś wad, no bo mówiąc ogólnie, jakby to powiedział na przykład Ferdynand Kiepski, ja gram Henry i mam ochotę strzelić po ziemi, no to se strzelam, chce mi się uderzyć finezyjnie, no to se uderzam, jak mam ochotę walnąć z dystansu, to se kurde idę i normalnie walę, no a jak mi się chce pokiwać, to se no idę i se kiwam, nie? Nonszalancko to brzmi, ale na taką nonszalancję faktycznie pozwala nam zmiennokształtny Thierry Henry, którym ogólnie przyznać muszę, że grało mi się lepiej od najlepszej wersji Ronaldo Nazario dostępnej w FIFA dwadzieścia trzy, aczkolwiek mimo wszystko to może nie być jednak najlepsza ofensywna karta dostępna w grze, bo jest możliwe, że minimalnie skuteczniejszy od Henriego jest mimo wszystko zmiennokształtny Pele, którego recenzja skądinąd też jest dostępna na kanale. No ale to są już takie indywidualne, subiektywne spostrzeżenia, bo wiadomo, że jednym osobom lepiej gra się wysokimi zawodnikami, a innym niskimi. No i w tym przypadku, pomimo faktu, że legenda Arsenalu ma aż dziewięćdziesiąt sześć zwinności, dziewięćdziesiąt dziewięć kontroli piłki i dziewięćdziesiąt dziewięć samego dryblingu, co z miejsca jest zauważalne w samej grze, a mimo wszystko funkcjonuje nieco inaczej od takiego Pele, właśnie z racji na wzrost wynoszący sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, co przekłada się między innymi na większą umiejętność odskakiwania od rywala, ale jednocześnie niektórym utrudniać może nieco prowadzenie piłki w gąszczu przeciwników. Natomiast ogólnie do dryblingu, podań czy strzałów naprawdę ciężko jest się tutaj przyczepić, a i samo tempo wygląda doskonale, bo w samej grze przyspieszenie oraz szybkość biegu faktycznie ocenione są na dziewięćdziesiąt osiem i w połączeniu z tym niebywałym wzrostem oraz faktem, że Henry jest bardzo trudnym piłkarzem do złapania na spalonym, można wręcz odnieść wrażenie, że jest on szybszy od Totsa Mbappé. Dodatkowo pamiętać musimy, że Francuz w tej wersji ma wiele cech takich jak dryg, uderza fałszem, potężne rzuty wolne, strzały finezyjne czy jakieś wymyślne podania i to naturalnie także wpływa na łatwą zabawę tą kartą, ale także gwarantuje nam niesamowitą unikalność i skuteczność. Chociaż no mimo wszystko, tak jak każdy inny piłkarz w tej grze, Thierry nie jest zawodnikiem absolutnie nieomylnym i dlatego za jego realne umiejętności na boisku oceniam go następująco. Serdecznie dziękuję Piotrkowi, Dawidowi oraz Patrykowi za użyczenie mi tej karty do testu, której pomimo tego, że jest ona świetna i mnie na nią stać, ja i tak nie kupię, bo ta lewonożność Henriego oraz fakt, że ta karta wyszła dopiero na wakacje, jest dla mnie zbezczeszczeniem legendy, no i przez to też ogólnie uważam, że najlepsza w historii Ultimate Team jest wciąż wersja Optimus Francuza z FIFA dwadzieścia jeden, no bo tam był on po prostu nieomylny i wyróżniał się przez to w niektórych elementach gry bardziej od wszystkich pozostałych piłkarzy. Na dziś to tyle, do zobaczenia wkrótce. Cześć!